Witam, Morok z tej strony. Chciałem Wam dzisiaj pokazać taki mój wstępny grinder, mały jak na razie, bo to jest w, w fazie testów, na jaskiniowe pajączki. Jestem teraz na kreatywie, dlatego że chciałem mieć po prostu rzeczy i sprawdzić, jakby co działało i to w ogóle. Ten grinder ma tylko zadziałanie po to, żeby mieć expa. Wiadomo, do enchantingu potem i tak dalej. Pokażę Wam mniej więcej, jak zrobiłem. Mam tutaj też jeden, też chwilowo na Peacefula przejdę. Więc sekundę, jeszcze tylko pochodnie sobie dodam. Rozświetlę nieco to, żeby było wszystko jasne. Więc od tego grindera jest osiem na osiem z każdej strony, czyli osiem w tą stronę, osiem w tą stronę i tak dalej, z każdej strony. Zaraz Wam pokażę, jak to zrobiłem. Tutaj mam drugi, też znaleziony. I pokażę Wam teraz, jak to wykonać. To jest na razie osiem na osiem zrobione. Usunę tylko te dynie, nawet zapomniałem o nich. W przyszłości będę chciał połączyć to jakoś to z, z tym, żeby większa była efektywność. Więc tak, yy, najpierw zrobiłem na trzy, yy, tylko na razie raz i jeszcze raz. Dobra, więc teraz yy, jak to było? Chyba tak. Tak czy nie tak, kurde? Nawet muszę sprawdzić. A, chyba tak. A, w każdym razie yy, działa to w ten sposób. Więc teraz zrobiłem tutaj e, potem na jakąś głębokość, jaką chcecie, ustawiłem W różnej jakiej kolejności, czy to będzie na odwrót. I jeszcze w dół jest i wodę wylewałem następująco. Jest tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Spływa tam. Lepiej to usunę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Ja, shit. Trochę mnie ten kreatyw denerwuje, że... E, woda. E, ten. Ten. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. E, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. To jest mój taki pierwszy, jaki wpadłem. Znaczy chwilowo to zamknę. E, tutaj jeszcze w rogu wylewam jedno. To akurat całe się wtedy zapełnia. No i w zasadzie już jest. E, też lepiej dać na górze nad grinderem coś, bo one no na to mogą skoczyć, bo mogłem też to trochę całość, całość głębiej zrobić. Aha, no i tutaj cały czas się jeden w środku będzie strumień lał wody, więc mogłem zrobić yy, dziurę, to wtedy by nie było tego problemu. Ale to jak coś się nie tak zrobi, woda opada. No i dajmy na to, że to po jeszcze trochę niżej. Yy. Dobra. Tutaj damy, najlepiej jest dać, dajmy na to szkło. Na przykład. I w ten sposób za, za szkłem jeden blok, że one wystawiają głowę, można je napierdzielać, a, a że tak powiem nic nie robią. No i to się leje tutaj. Mogę to nawet, tylko nie wiem, czy tam jest coś światła. No właśnie. I tak jestem na Na... Yy, aha, jest normal. Na kreatywie, więc one mi i tak nic nie zrobią, ale widziałem lepsze systemy. To jest mój taki pierwszy, chciałem jakoś z ciekawości obczaić, czy to będzie działać tak jak myślę. No i są goście. A, właśnie, tylko na kreatywie jestem, to można łatwo coś rozwalić. No kurczę. Ale w każdym razie nawet jak zginie gdzieś daleko, można go też przez szybę, zdaje się, rozwalić. Przełączę na harda, to będzie ich więcej. No, dajecie gościu. Tam pewnie jeszcze światło zostawiłem. Zaraz sprawdzimy. No właśnie. No, odwalcie się. Ach. Dobra, to na razie tak. Muszę ich wytępić. No. Próbowałem też ze strumieniami na, z tamtej strony, żebym pchały bardziej w tą stronę, ale to różnie działało. A tak to nawet jak ich jest więcej, nawet jak się wspinają po tym strumieniu, jak jest większa głębokość, opadają, uszkadzają się i tak jest je łatwiej zabić. No sprawdzimy, przez szkło nawet. O, nie zawsze, ale... Aj, ten kret. No ja pierdzielę. Można by to też było jakoś inaczej wymyślić, ale to na razie jest pierwszy mój e, pomysł na grinder tych gości. Najlepiej jak jest, y, jak są połączone, jakby było z trzy, bo mam więcej. Odkryłem. To jest jakaś standardowa mapka. Chciałem zobaczyć co i jak. Z tej strony mam jeszcze jeden tu i jeden na innym poziomie tam, wysoko, więc nie wiem, za bardzo nie miałem pojęcia, jak je współgrać. I te są dwa na równym poziomie, a reszta to jest tak trochę rozwalone. Także to by było na tyle. W razie jakichś pytań to pisać. Dzięki za oglądanie. Nara.